Pół minuty mają czterej panowie w kaskach niebieskim, białym, czerwonym i żółtym na to, żeby się ustawić. Być może będzie szybciej od Kredy. W niebieskim Damian Dróżdż, obok niego Bartosz Zmarzlik, Stal Gorzów, polecę kask czerwony, Tai Woffinden, Bedard, Sparta Wrocław i w kasku żółtym Duńczyk Niels Christian Iversen, Stal Gorzów. Dwunasta jazda, popatrzmy na start.
Kolejne podwójne zwycięstwo zespołu gości za sprawą pierwszej lokaty Krzysztofa Kasprzaka, na drugim miejscu Przemysław Pawlicki, trzeci Woffinden i proszę Państwa, jeszcze raz Woffinden trzeci był i tak to wygląda. Pierwszy Niels Christian Iversen, Bartosz Zmarzlik przywieźli punkty, pięć punktów dla swojego zespołu, czterdzieści sześć do dwudziestu sześciu, a o szczegółach powie nam Jacek, to był ostatni wyścig.
Zaczniemy, zaczniemy od tego.